Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na tym kanale. Stwierdziłam, że zrobię odcinek z recenzją na film sto dni do matury. Jak wiecie albo i nie wiecie, chociaż trudno by nie zauważyć chociażby po vlogu i po shortsach, no to czternastego marca byłam na filmie sto dni do matury. Przeglądając YouTube'a natrafiłam właśnie na kilka recenzji i stwierdziłam, że zrobię też recenzję od siebie. Zacznijmy od tego, o czym jest ten film. Opowiada on o kilkuosobowej grupce przyjaciół, którzy w tym roku piszą swoje matury. Ale jest pewien problem, bo pewna osoba chce przeszkodzić wszystkim w zdaniu tej matury. No i ci maturzyści chcą temu wszystkiemu zapobiec. Chcą po prostu, żeby wszyscy zdali. Ale główny bohater, czyli Kapsel, na początku jest taki zdesperowany, żeby temu wszystkiemu zapobiec, żeby zdać, żeby wszyscy zdali te matury. Ale potem jednak myśli sobie, że jednak nie, że jednak ej, pouczmy się wszyscy. Zamiast zapobiec temu wszystkiemu, to lepiej się pouczyć. Tak stwierdza, ale jak już nadchodzi dzień matury, to sobie uświadamia, że jednak warto powrócić do tego planu. W skrócie chcą po prostu zrobić wszystko, żeby zapobiec temu, żeby wszyscy nie zdali matury. Po prostu chcą pokrzyżować plany wiceminister. I włamują się tam w tym filmie do budynku Ministerstwa Edukacji. Siemanko, witam was z przyszłości. A tak na poważnie to montuję aktualnie ten odcinek i przypomniało mi się, że robiłam już recenzję sto dni do matury w moim zgłoszeniu do Twoje pięć minut trzy. Teraz może powiem wam, jacy tam są aktorzy, chociaż pewnie większość i tak zna, ale i tak wam powiem. A więc główny bohater to jest oczywiście Świeży, czyli Kapsel, Bartek Kubicki, czyli Zawadzki, Hajhania, czyli Oliwka, Posti, który gra Julka, Mortalcio, który gra Maxa, Kinga, która gra Różę, Julita, która gra Marcelę, Pola, która gra Sarę, Kury, czyli Albercik, no i oczywiście dyrektor, czy tam nauczyciel, nie wiem kim on dokładnie był, wiceminister, no i oczywiście pan dziadek. A bym zapomniała, Kwolci gra Szajbę. Poza głównymi bohaterami i przyjaciółmi głównego bohatera są też inne osoby, takie jak na przykład dziennikarka, którą jest Kartoni, no i wiele, wiele więcej. Nie wiem, czy wy też podczas oglądania tego filmu sto dni do matury odnieśliście takie wrażenie, że cały show, cały ten film skradł oczywiście dziadek. Oprócz tego dziadka, głównego bohatera, mam jeszcze innych ulubionych bohaterów, czyli oczywiście Kapsel, Zawadzki, Max i Oliwka. Dajcie znać, jakie wy macie ulubione osoby z tego filmu. Cały film był bardzo fajny w oglądaniu, dużo się działo. Sceny z dziadkiem to po prostu hit. Można było się pośmiać, bardzo fajny film. Trochę pod komedię podchodzi też. Takie wrażenie odniosłam, że podchodzi pod komedię trochę też.
Ale głównie opowiada on, tak jak już mówiłam, właśnie o tych maturzystach, którzy chcą jeszcze rok spędzić razem. Powiem wam, że ten film cały bardzo mnie wciągnął. Miałam jechać dwudziestego ósmego w premierę tego filmu, ale jakoś wyszło, że nie pojechałam i pojechałam tego czternastego. Nie chcę za bardzo spoilerować ogólnie całego, całego filmu, bo wiem, że pewnie większość osób jeszcze nie oglądała tego filmu. Po obejrzeniu niektórych recenzji, niektóre osoby mówiły w tych recenzjach swoich, że, że ten film im trochę do gustu nie przypadł, bo było tam trochę takich scen, wiecie, że według niektórych, wiecie, takich niefajnych. Znaczy cały film to ogólnie bardzo fajny był, tylko chodzi mi o to, że wiecie, niektórzy po prostu, niektórym po prostu niektóre sceny się nie podobają, nie? Cały film, cały całokształt bardzo mi się podobał, bardzo był fajny, ale niektórym po prostu nie przypadł do gustu, nie podobał się, nie podobało się to wykonanie i niektóre sceny, ale mi osobiście, wam powiem, się bardzo podobał film, bardzo wciągnął mnie. Tylko mam taki trochę niedosyt. Ostatnia scena to jest coś takiego, że dziadek tam ucieka od jakichś tam ludzi, bo go tam gonili i idzie i tak sobie ucieka po prostu. I nagle jest helikopter. Ja już sobie pomyślałam, o, Mrożon wjechał, w sensie Friz. I on ma tam ksywkę Gruby. I ciągle tam mówili o nim, mówili, mówili i tak dalej i na końcu, wiecie, był pokazany, nie? Ja ogólnie od, ra- od razu poznałam, że to Friz, trudno by nie poznać. Ale jak on tak uciekał i właśnie wsiadł do tego, z, wiecie, z helikoptera, bo jak ogólnie nie wiecie, no to Friz ma, wiecie, prawko na helikopter, jakkolwiek można to nazwać, czy tam licencję, jak zwał, tak zwał. Ale wracając, jak on uciekał, ten dziadek, no to właśnie wsiadł do tego helikoptera do Friza i na tym się skończyło. No i przed tą sceną, jak właśnie dziadek wsiadł do Friza, do grubego w sensie, no to wtedy, słuchajcie, przed tą sceną właśnie było coś takiego, że w telewizji była właśnie Kartoni, czyli wiecie, dziennikarka, wiecie, prowadząca, wiecie, wiadomości. No i y, tam powiedziała, że tam gonią właśnie tego dziadka, że tam coś tam przeskrobał i że go, y, wiecie, łapią, szukają. No i właśnie, tak jak już mówiłam, to na tym się skończyło, że właśnie y, ten dziadek wszedł do Friza i, i to był koniec. Właśnie ja mam po tym niedosyt. Ja mam niedosyt po tej pierwszej części. Fajnie, gdyby zrobili drugą część, a z tego co słyszałam, to jest bardzo prawdopodobne to, że zrobią drugą część. Jak fajnie się sprzeda pierwsza. I z tego co słyszałam od jednej osoby na grupie, którą pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam grupę Dżęziary Żugajki, no to podobno ma trafić właśnie na Prime Video i na Netflixa właśnie ma trafić podobno sto dni do matury. W filmie dokumentalnym też podobno wujek Łuki mówił, ja go jeszcze nie oglądałam w całości, ale mówił podobno, że że wysłali tam ten film, ten cały scenariusz do właśnie Prime Video i Netflixa. Także jest szansa prawdopodobna, że sto dni do matury będzie albo na Prime Video, albo na Netflixie, albo na obu.
Fajnie by było, gdyby dali na Netflixa sto dni do matury, bym sobie oglądała czasami. Jeszcze, że wiecie, tak żeby sobie odświeżyć. Ale szczerze fajnie, że ekipa i Gen Z pomyśleli o tym, żeby, wiecie, stworzyć taki film sto dni do matury. Są komentarze typu, że najpierw niech ekipa zmotywuje do nauki uczniów, maturzystów. A no właśnie, co jeszcze do tej postaci dziadka? No to właśnie ta postać dziadka jest, wiecie, taka, że ma za uszami takie, wiecie, że w więzieniu był, że wszystko załatwia, wiecie, takimi nietypowymi, z te, takimi nietypowymi zachowaniami wszystko załatwia i trafia za to, wiecie, do więzienia. Ja osobiście od siebie polecam ten film sto dni do matury. Jeżeli jeszcze nie byliście w kinie na sto dni do matury, to wpadajcie na, na, do kin na sto dni do matury. Ja osobiście od serduszka polecam, a ocenkę temu filmowi dałabym dziesięć na dziesięć. Jak lubicie Gen Z, jak lubiliście starą ekipę oglądać i wiecie, ekipę ogólnie oglądać teraz i jesteście maturzystami, albo i też nie maturzystami, albo przygotowujecie się do matury, czy coś w tym stylu, no to na pewno film ten przypadnie wam do gustu. Także, tak jak już mówiłam, jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to biegnijcie od razu do kina oglądać film sto dni do matury. Tak, nie w temacie ekipy, ale Julia Żugaj też e, wypuściła do kin swój film o nazwie Jesteśmy Żugajkami i ma on być dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego i trzydziestego marca. Dawajcie znać, kto będzie. Ale dobra, podsumowując film sto dni do matury, bardzo fajny film, bardzo mi się podobał, dużo się działo. Polecam każdemu iść. Wiem, że prawdopodobnie ta recenzja nie jest taka, jaką oczekiwaliście, ale no co tu dużo mówić, po prostu bardzo fajny film. Dużo się działo, idealny dla młodzieży i nastolatków. I też oczywiście dzieci. Po prostu taki film dla całej rodziny. Także to by było na tyle z tej całej recenzji, także jeżeli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków na tym kanale i napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał film sto dni do matury. Także to na tyle, pa!